Wcierając krem w ten sposób, przywracamy krążenie limfatyczne. Tutaj akumuluje się dużo toksyn, dlatego rozsmarowujemy od góry do dołu. Naciskając w ten sposób, nie masz znajomych rówieśników? Nie, celulit nie zna wieku. Pamiętajcie o moich radach. Dzięki tym zabiegom nigdy nie będziecie go miały. Zapamiętajcie to. Nie do wiary. Mia to młodsza wersja mojej matki. Nie sądziłam, że jesteś taka wrażliwa. Nie dość, że ładna, to inteligentna. Tak trwoni tę inteligencję, że całą ją straciła. Kontynuujmy. Pora na drenaż linfatyczny. Musimy do niego wstać. Wstajemy w tej pozycji. Wyciągamy nogę. I robimy masaż od dołu do góry. Silnie ściskając skórę. Nie działa. Zdejmij spodnie.

Zaczekajcie na mnie. Dlaczego mnie okłamałaś? Jesteś coraz gorsza. Co jest gorsze od zamknięcia córki w tym przybytku? Nie pozwoliłeś mi pójść na pokaz. Zaprosiłeś najgorszego ucznia. Jak to? Proszę, zetnij mi włosy. Co jeszcze zrobisz? Ukarałem cię, żebyś się czegoś nauczyła. Kłamstwo też uczy. O czym mówisz? O kłamstwie, które usłyszałeś. Zrozum, że w końcu musisz się mną zająć. Dlaczego milczysz? Papie, czemu nigdy sami? cię przy mnie nie ma? Nie mów, że dużo pracujesz, bo nie uwierzę. Czuję, że trzymasz mnie na dystans, bo przypominam ci mamę. Nie mów tak. Proszę wybaczyć, ale pańska córka ma rację. Ona pana potrzebuje. Trzeba kłamać, żeby pan ją odwiedził. O co tu chodzi? Podsłuchuje mnie pani pod drzwiami? To nie pani sprawa. A jednak. Kłamstwo to był mój pomysł. Też zostanę ukarana? Proszę bardzo. Panią spotkała już kara. To ja byłam przy pana córce, kiedy chłopak złamał jej serce. Co ja mówię? Do pana i tak nic nie dotrze. Biedactwo, doskonale cię rozumiem. Uważaj na siebie. Co to ma znaczyć? Ktoś cię skrzywdził? Akurat cię to obchodzi. Oczywiście. Nic ci nie powiem. Chcę wiedzieć, co się stało. Odbierz zaproszenia Miguelowi. Dlaczego? Nie lubisz go? Nie. To dobry chłopak, bardzo go cenię. On mnie nienawidzi. Mylisz się. On cię lubi. Nic nie wiesz. Jeśli chciałeś mnie poniżyć, to gratuluję, udało się. Jak mam? Nie zapomnijcie o pracy domowej. Znowu... Rozmawiałam z Celiną. Postanowiłyśmy, że nie chcemy się dłużej kłócić. Nie sądziłam, że ją tak to rozzłości. Wiedziałaś, ile Miguel dla mnie znaczy. Przeprosiłam Cię. Przecież każda dziewczyna może się z nim spotykać. To prawda. Uważam, że to ten cwaniaczek jest winny, nie Wiko. Idę coś zjeść. Muszę znaleźć w celinie nowego chłopaka. I to jak najszybciej. Co takiego? Nie chcę, żeby chodziła smutna. Została mu karana. Więc i tak mam dużo czasu. Wątpię, by jakiś chłopak chciał się z nią spotykać. Czemu tak mówisz? A skoro o tym mowa. Spaniaczek dostał dwa zaproszenia od mojego ojca. Musisz mu odmówić. Powiesz wprost, nie chcę z tobą iść. Alicia mnie szukała, zaraz wracam.

Powiedziałeś mi, że idziesz ze mną na pokaz? Nie. Cześć. Zostaw tego wieśniaka, musimy pogadać. A kysz. Biedaczek umiera z ciekawości. Mam chłopaka dla Celiny. Poważnie? Patrz. Ikel? Idealny, prawda? Przyglądałam mu się. Pochodzi z hiszpańskiej rodziny. Jego ojciec ma winnicę w Europie. Prawdziwa bohema. Romantyczny, prawda? Pasuje do Celiny. Mówię o ważnej sprawie. Przepraszam. Jak przekonasz Celinę? Zostaw to mi i Muszę ci o czymś powiedzieć. Nie teraz jestem zajęty. Później. Prawa i przepisy mające wpływ na poprawę sytuacji finansowej danej grupy społecznej można poddać analizie matematycznej. Jak to? Czy ja to komórka? Prosiłem, żeby wyłączać telefony przed lekcją. To nie mój. Ja nastawiam na wibrację. Jak mówiłem. Można przeanalizować i zaplanować produkcję oraz dystrybucję, by uzyskać konkretne wpływy. Celina. Jeden chłopak o ciebie pyta. Kto? Iker.